Cześć, witajcie, z tej strony Mondo, witam was w kolejnym odcinku Wiedźmina na moim kanale. Znajdujemy się dokładnie w miejscu, w którym urwało się poprzednie nagranie. Urwało się z niewiadomych dla mnie przyczyn, bo do tej pory nie wiem, co było przyczyną urwania się materiału. Ale postanowiłem, że już nie będę wznawiał tamtego odcinka, bo było tam ponad 19 minut nagrania. Myślałem, że no co ja zrobię, przejdę się do misia kudłacza, zajmie mi to jakieś 2-3 minuty, ale zawsze to będzie więcej i bez sensu tak jakby kontynuowanie tego materiału. A tak pójdziemy sobie do misia kudłacza, pogadamy z Vincentem już w nowym materiale, w całkiem nowym, że po prostu, żebym nie musiał tego jeszcze dodatkowo montować. Nie wiem, czy pokonamy tego Fledera, czy nam nie wklepie. Chwila, moment, muszę się skupić, żeby go tu sklepać. Strasznie mocno nas ogłusza i nie wiem, czy po prostu się nie wycofać. Bo to będzie pierwsza niechybna śmierć w naszym tutaj let's playu. Takich ewentualności wolałbym uniknąć. Oczywiście nie chcę jakoś się wczytywać jak bot przed każdą walką i po walce, jeżeli coś spieprzę, tylko po prostu próbować grać tyle, żeby nie zginąć.
Ktoś nie śpi, żeby spać mógł ktoś.
No, żeś cytatem piznął teraz, gościu. Dobra, ale wracając do tego. W poprzednim odcinku zrobiliśmy misję z magazynem w nocy z Vincentem, jeszcze go nie oddaliśmy. I też mieliśmy pierwsze spotkanie z naszym detektywem, którego polecił nam tutaj Zygfryd. Posłaniec. Świeci się na zielono. Porozmawiałem z nim.
Witaj. Czego tu szukasz, przybyszu?
Słyszałem, że skupujesz biżuterię.
A nawet jeśli, to co?
Napijesz się ze mną?
Jasne.
Może.
I tu jest koleś, u którego z tego co pamiętam skupuje się brosze. Tylko jeden jest problem taki, że ja nie mam alkoholu, żeby się z nim napić.
Puściła się z krasnoludem!
Co to ja miałam zrobić?
Dobra, to jest Dunda. Jakbyśmy mieli więcej niż pół HP, moglibyśmy go sklepać. Ale dobra, pójdziemy sobie na początku. Kręcę się niepotrzebnie do kelnerki.
Witam.
Innym? To znaczy jakim?
Mamy tu zaplecze, a na zapleczu miękkie łóżko. To jak będzie?
I tak wiem, że nie pójdziesz ze mną na to zaplecze. To nawet nie klikam w tą opcję, nie robię ludziom nadziei. Ale wredna małpa z ciebie, jak ty takie kurde propozycje dajesz, a i tak nie pójdziesz. Nakupujemy sobie trochę tego alkoholu, bo alkoholu, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, nigdy dość. Alkohol zawsze się może przydać. A zresztą, że potrzebowaliśmy bazy do eliksirów.
Teraz porozmawiajmy sobie z karczmarzem.
A kogo nam tu przywiało? Mieczyki na pleckach, białe włoski? Niech zgadnę, z cyrku się urwałeś.
Z twojego domu.
Rozbawiłeś mnie do łez. Może też masz cyrkową przeszłość.
A, odciąć się potrafisz, <laughs> swój chłop. Czego ci trzeba?
Mordę masz jakąś brudną, gościu.
Chcę odpocząć. Masz wolny pokój?
Tak, jak dla ciebie.
Dawaj. 5 oreniaków dostaniesz. Tu mamy Baraninę i mamy Kolmana. Dwie kolejne osoby, z którymi musimy porozmawiać. Z tego co pamiętam... Cholera, nie jestem pewny, czy dostaliśmy misję od Harena w prologu, żeby dostarczyć paczkę dla Kolmana, ale z tego co mi się wydaje, to paczka, jeżeli nawet ją wzięliśmy, to ona zaginęła. Tak mi się wydaje. Ale dobra, zaraz podejdziemy do niego i zagadamy sobie. To jaką my bazę do tego potrzebujemy? Dobra, ale tutaj jeszcze mamy taką jedną opcję medytacji, a mianowicie możemy dostroić medalion na dwie opcje. Albo na szukanie potworów, albo na szukanie magii. Szukanie magii może nam się przydać. Później wam pokażę, o co chodzi. Księga Wilgi możemy przeczytać. Precyzyjne trafienie zabija potwory, które zgryzają lub piją krew. Bardzo dobra na Fledera. I Wilga. Dobra, więc nie medytujemy nic, tylko idziemy pogadać z Kolmanem i z Baraniną. A później lecimy wprost do Vincenta, bo czas ucieka, a jeszcze nie zrobimy nic ciekawego.
Witam, witam. Kogo tu przyniosło?
Kim jesteś?
Nazywam się Kolman.
Czym się zajmujesz?
Sprzedaję różne rzeczy, jeżdżę to tu, to tam.
Gdzie na przykład?
Ostatnio na bagna, ale to nie twoja sprawa.
Tak, tylko pytam.
Kupujesz coś?
Zobaczmy, co on ma do sprzedania. Tylko fistech. No właśnie tak patrzę na niego, że on jakiś taki naziapany.
Kupujesz coś?
Nie chcę nic od ciebie.
Słyszałem, że robisz interesy z talarem.
Nawet jeśli to nie twój zafajdany interes.
Nie potrzebujesz usług Wiedźmina?
Nie, po co? Chociaż, skoro już o tym wspominasz...
Tak.
Jest pewna sprawa. Nawiedzony dom. To zadanie raczej dla egzorcysty niż Wiedźmina.
Duchy? Wątpię.
Mnie interesuje efekt. Krzesła mają nie podskakiwać, drzwi nie otwierać się same,
Jasne. Zobaczę.
Świetnie. Nie pożałujesz. Dom znajduje się tuż przy wejściu.
Szklarz łatwiej by zwalczył przeciągi.
Jeszcze na koniec Geralt sobie zażartował. Śmieszek.
Kupujesz coś?
Widziałeś kiedyś symbol salamandry?
Daj mi spokój, nie chcę z tobą gadać.
Ale...
Odwal się!
I kurde, w tym momencie nie wiem, czy czegoś nie spieprzyłem. Ale podejmiemy rozmowę z Baraniną.
Czego chcesz, odmieńcze?
Chcę zadać kilka pytań.
Chyba nie wiesz, do kogo gadasz, dziwolągu. Wystarczy, że krzyknę, a zanim zdążysz policzyć do trzech, będzie tu tuzin zabijaków, którzy zrobią z twojej dupy wielki kanion.
Zanim policzysz do trzech, będziesz trupem.
No proszę, wilczek warczy. Ciekawe, czy gryźć też potrafi. Przydałby mi się człowiek do mokrej roboty.
Gardzę takimi jak ty.
Pogarda, wilczku, to przywilej ludzi światłych i rozumnych. W innych przypadkach jest przejawem zwykłego gówniarstwa i ciemnoty. Głęboko w życiu mam twoją szczeniacką pogardę. A teraz gadaj, czego chcesz.
Przychodzę od Talara. Znalazłem u niego rzeczy kogoś, kogo szukam.
Co to ma wspólnego ze mną?
To były rzeczy Wiedźmina. Jakie zdobyliście?
Znaleźliśmy. Twój koleżka pakował się w niebezpieczne sytuacje. Wdawał się w interesy z ludźmi ze znakami salamandry. A potem ślad po nim zaginął. Popytaj ludzi na bagnach. Tam znaleziono te fanty.
Okej. Dobry <clears throat> trop podjęliśmy. Na razie na bagna się jeszcze nie udamy. Myślę, że w najbliższych dwóch odcinkach nie pójdziemy na bagna.
Poczytamy panicz to na pewno pozna.
Z racji, że mamy całe życie, możemy sklepać sobie dundę, kolejnego grubego wieśniaka.
Czego?
Wyglądasz na doświadczonego pięściarza.
A nie jeden ryj się obiło, a co?
Pokonałem grubego Anselma. Teraz szukam godnego przeciwnika.
Też grubego.
Masz coś do grubych?
Owszem.
Lepiej dla ciebie, żebyś nie był specjalnie przywiązany do zębów, bo właśnie wkurwiłeś Dundę.
Spokojnie.
7.
Wchodzę.
Wejdę w ciebie, gościu, jak w cieplutkie masełko, taką bułę dostaniesz, jak twój poprzednik.
Rozbój?
Dostał, kurde, kopa na koniec. Zastanawiam się, o co chodziło Baraninie z tym, że jeżeli on krzyknie, to przyjdzie do nas 100 zabijaków i zrobią nam z dupy wielki kanien. Nie wiem, kogo on tu będzie wołał, ale jeżeli zawoła jakichś gości w rurkach, to ich rozjedziemy tutaj mieczem. 3 razy machnę, zabiję 100.
O, co się stało? Widzę podwójnie.
Wygrałem. Czas się rozliczyć.
Bierzcie co chcecie. Dwie nalewki z mandragory, złoty naszyjnik lub 150 orenów.
Weźmy sobie nalewki z Mandragory.
Wezmę nalewki z Mandragory.
Są twoje.
Nie pamiętam, jaka to jest baza, ale wiem, że szukamy mocnej bazy do zrobienia eliksiru. A nalewki z Mandragory to jest baza bardzo dobrej jakości.
Zapowiada się chudy rok.
I dostaliśmy poziom, także możemy znowu pójść do medytacji
Chcę.
i spróbować zrobić ten eliksir, bo tego nam brakuje, cholera. Dobra, wypijemy go przy okazji albo na końcu odcinka jakoś. Tu mamy dane, tu mamy dane. Tego nie będziemy dawać, bo raczej nie zamierzam mieć mniej niż 15% żywotności. Siła. Parowanie, regeneracja żywotności, atak specjalny. Tu damy sobie w siłę, myślę, ten talent. <clears throat> Bo na tym poziomie to zawsze jest dylemat, w co to dać. Ale jeszcze 4 levele i będziemy mogli już rozdawać srebrne strzały. Odbijanie strzału to raczej nie. Tfu, srebrne talenty, co ja mówię? Regeneracja energii to nie, miejsce mocy, nie, upojenie alkoholowe, mutacja też nie, inteligencja nic, bo już jesteśmy na tyle inteligentni, że nic więcej nie możemy dać. Damy sobie w znak na pewno. Tu mamy podpalenie, obrażenia plus 20, obrażenia plus 10. Znak Quen Axi Irden to jeszcze nie do znalezienia, ale chyba znajdziemy go do końca trzeciego rozdziału, te wszystkie znaki. Dobra, stalowy. Stalowy silny to nie, stalowy szybki, ból plus 15, obrażenia plus 20, ok. I grupowe obrażenia dane, a tu mam precyzyjne trafienie. O, i to co nam się przyda, bo my bardzo często walczymy z większą grupą przeciwników. Prześpijmy się gdzieś tak z 8 godzin, tak żeby spotkać sobie Vincenta na spokojnie. Chociaż dostaliśmy misję o nazwie Szczur od Colmana, więc moglibyśmy pójść zrobić tą misję. To gdzieś był hazardzista. Jest hazardzista, oprych. Tam jest Munro, chciałem powiedzieć Mundo. Ale do niego to pójdziemy następnym razem, przy następnej okazji. Znowu się oprychów narespiło, a tu mamy Carmen. Z Carmen sobie bardzo chętnie pogadamy.
Masz ochotę na chwilę relaksu, przystojniaku?
Tylko chwilę?
Wszystko zależy od ciebie. Jestem otwarta na propozycje.
Bo nie tylko na propozycję.
Porozmawiajmy.
Dobrze, możemy zacząć od rozmowy, ale liczę na więcej.
Może mnie jakoś zaskoczysz.
O miłości wiemy niewiele. Z miłością jest jak z gruszką. Jest słodka i ma kształt. Spróbuj zdefiniować kształt gruszki.
<laughs> Pokaż mi kształty.
Pokaż mi kształt.
Nie tak szybko.
<laughs> Macie może jakąś robotę dla Wiedźmina?
Masz może jakąś robotę dla Wiedźmina?
To musimy spróbować.
Może. Jacyś ludzie naprzykrzają się moim dziewczynkom. Zajmij się tym, a odwdzięczymy się hojnie.
Zobaczę, co się da zrobić. Gdzie ich znajdę?
Słyszałam o 3 miejscach, ponoć kręcą się tam po nocach.
Zaznacz mi te miejsca na mapie.
Kurwa, dostaliśmy rolę Alfonsa. Ale jaja. Teraz mam tak, płatnerza, kupca zakonu, biednego chłopca. To raczej nie, rycerz zakonu i tu powinniśmy mieć Zygfryda. Nie, Zygfryda jeszcze tutaj nie będzie. Nogi w kolanach zginę, gościu, pomoże ci to. Dobra, do Zygfryda na razie nie idziemy, do szpitala też nie, ale w szpitalu powinna być Shani. Z tego co pamiętam, Zygfryd właśnie stoi na razie jeszcze tam. Znowu detektywa, dobra, lecimy do Vincenta, bo znowu się zakręcę za bardzo i nie zdążę pójść.
A gdzie twoja żona?
Gotuję. I tak jak mówiłem, zakręcę się za mocno i nie zdążę pójść do Vincenta. A z Vincentem musimy pogadać, bo według mnie ta sprawa z magazynem nie jest jeszcze zakończona do końca i chciałbym wiedzieć troszeczkę więcej. I od razu pójdziemy do Siemki do Lożku, bo była sprawa jakiegoś świadka.
Jak poszło w magazynie po moim wyjściu?
Szybko.
Dobrze. Nie wracajmy do tego. Przyznaję, że miałem nadzieję na znacznie więcej, ale cóż. Zawsze kilku bandziorów mniej.
Nie próbuj mnie więcej wykorzystywać. Nie jestem mścicielem niewinnych ofiar.
Wierz mi, nie miałem wyboru. Ale masz moje słowo, że to się już nie powtórzy. Co do śledztwa, rozumiem, że sam zamierzasz je dalej ciągnąć.
Nie mam wyboru.
Dostałem rozkazy z samej góry. Nie mogę ci pomagać, mam związane ręce, ale nie będę przeszkadzał. Jeśli się czegoś dowiesz, chętnie posłucham.
Macie ponoć więźnia z organizacji Salamandra.
Może i mamy, ale to nie twoja sprawa, Wiedźminie.
Chciałbym...
Niczego się nie dowiesz.
Od twoich ludzi to zobaczymy. Ostatniego twojego człowieka kupiłem za 30 orenów, także wiesz.
Chcę z tobą porozmawiać o Salamandrze.
Dziecko za mną przyszło.
Nie obiecuję, że odpowiem.
Ktoś powiedział Salamandrze o zleceniu na Kuroliszka.
Co sugerujesz?
Pewnie magister. Po tym, jak go wypuściliście.
Nie mam dla ciebie czasu, Wiedźminie. Koniec rozmowy.
Co robisz nocami? Spotykasz się ze swoim szefem? Azarem Javedem?
Odchędosz się, Wiedźminie. Nocuję w dzielnicy handlowej, co w tym dziwnego?
Skąd masz pieniądze?
Nie trzeba być bogatym, żeby nocować w dzielnicy handlowej. Od czego są znajomi?
Bogaci znajomi. Ponieważ nie mam mocnych dowodów.
Ale przynajmniej
No okej. O, Zoltan Chivay, nasz kolega. Czym co ma nam do powiedzenia?
Kogo widzą moje oczy? Wiedźmin!
Zoltan Chivay, we własnej brodatej osobie.
Udało ci się wejść do miasta, Geralt. Bardzo dobrze. W zimie zawsze znajdzie się sporo roboty dla Wiedźmina.
A ty, Zoltan, jak się przedostałeś do miasta?
Plugawi nieludzie zawsze znajdą sposób, żeby zakraść się do ludzkich sadyb, mącić spokój i sypać piasek w tryby młynów i manufaktur.
Niepotrzebna ironia. Słuchaj, Zoltan, chciałem z tobą porozmawiać.
Wal śmiało.
Ciebie? Nie.
Szukam dobrze płatnej roboty.
Jesteś za mały, żebym mógł cię bić.
Podobno przystań na bagnach jest zagrożona przez potwory. Słyszałem skargi kupców drzewnych i kramarzy.
Sądzisz, że zapłacą Wiedźminowi za wyeliminowanie?
Sądzę, że z Lojwardenem. To gruba ryba i pewnie nie poskąpi grosza. Wal śmiało.
Dobra. To tyle, co miałem z tobą do pogadania. I lecimy do Siemki. Kurde, strasznie w moim odczuciu te odcinki wyglądają tak dziwnie, że po prostu zaczynamy coś i za chwilę musimy kończyć materiał. Bo już znowu mam 16 minut, ale no jeszcze chwilę to może potrwać. No dobra, co my tu mamy? To już przeglądaliśmy, ale chcę sprawdzić, czy nie przeoczyłem czegoś. To możemy sobie wziąć i to możemy sobie wziąć. Tylko dlatego, że to za chwilę sprzedamy. Jak myślicie, czym kupimy siemkę? Ja chyba wiem czym.
Nie pogardzę dobrym fistechem.
Ćpunie.
Powiedz coś więcej o tym.
O talarze? Wiesz, czasem to przychodzi. Jakoś trzeba żyć. Po prawdzie to całkiem nieźle się dogadujemy. Zanim wypuściliśmy magistra, rozmawiali z Vincentem na podwórcu.
Paser rozmawiał z Vincentem przed zejściem do kanałów. Podejrzany. To nie był zbieg okoliczności.
Zaznaczę ci na mapie. Może.
Kurde, a gdzie jest jakaś...
Czuję, że mógłbym sam zatrzymać szarżę ciężkiej konnicy.
Gdzie jest jakaś kwestia związana z więźniem salamandry?
Jeszcze raz, bo czuję, że za wcześnie mu dałem te narkotyki. Tak właśnie jest, jak się daje komuś, on się zaćpa, a nawet nie odpowie na twoje pytania.
Mam kilka pytań.
Pytaj.
Wiesz coś o tym?
Nawet jeśli...
Może dasz się...
Może...
Biały proszek nam... No przed chwilą już dostałeś działę, także wiesz, no dobra, wal drugą w żyłę i będzie spoko.
Nie pogardzę do...
Czy w żyłę to się chyba nosem wciąga.
Powiesz mi coś o tym więźniu z Salamandry?
Kiedy...
Na zdrowie.
Tyle to mogę ci powiedzieć.
Dzięki.
Przenieśli go do szpitala Lebiody. Okej, to tam, gdzie zapłaciliśmy nasze pieniążki. Ciężko zarobione 30 orenów. Więc polecimy jeszcze do szpitala sobie na spokojnie, jeszcze mamy czas. Dopiero 19 minut. Myślę, że tak do 25, żeby zamknąć odcinek i będzie spoko. Tu już chyba wejściówkę mamy kupioną, tak jest. Musiałem się napić, przepraszam bardzo. Knecht z Zachonu. Więzień. Chora. Nowicjuszka, ołtarz Melitele. Tutaj bardzo warto składać jedzenie i żałuję, że właśnie tego nie zrobiłem, że nie wziąłem tego jedzenia ze sobą z tamtych moich skrzyń. Tutaj nie będzie chyba żadnego jedzenia niestety. Ale zaraz się przejrzymy i zobaczymy, bo jeżeli będzie jakiekolwiek jedzenie, to znaczy, że dostaniemy bodajże jemiołę się tutaj dostaje, a to jest składnik alchemiczny. Rebis? Mi się wydaje, że to jest rebis, tak. To jest zielony. Ale okej, spróbuję podejść do więźnia, zobaczymy.
Nie zbliżać się do więźnia!
No Boże, co wy jesteście wszyscy tani.
Za mało. Nie zbliżać się do więźnia!
Spokojnie, chcę mu zadać kilka pytań.
Nie teraz. Przyjdź w nocy, będzie mniej osób.
Ej, przecież ci zapłaciłem.
Ciii, przyjdź.
Zapłaciłem, chcę rozmawiać. O, Shani.
Geralt, udało ci się wydostać z więzienia.
Nie było łatwo, ale się udało.
Słyszałam co nieco o twoich ekscesach.
Rzeczywiście miałem trochę roboty. Widzę, że pracujesz w szpitalu.
Walczę z zarazą. Nie mam za dużo czasu na pogawędki.
Gdzie możemy porozmawiać dłużej?
Wynajmuję stację w północnej części miasta. Zajrzyj do mnie wieczorem.
Dobrze.
Mów szybko, bo nie...
O wielka Melitele, miej w opiece.
Kurde, czego nam teraz brakuje? Zrobiliśmy ten eliksir, okej, więc wstaniemy. Przepraszam, naprawdę, już o tym zapomniałem. Jestem tak zakręcony, że czasami nie wiem, co się dzieje, naprawdę.
Błogosław ten przybytek i spraw, żebyśmy mieli siłę rzeczy.
Muszę chyba zrobić przerwę od nagrywania, żeby ogarniać troszeczkę to, co się dzieje na ekranie, bo już naprawdę czasami gubię wątek. Nie mówię o tym, że
Witam. Wiesz, czasem tęsknię za Oxenfurtem. Podobało.
Zawsze.
Jestem tu potrzebny.
Masz rację.
Mów.
to, że tam podejmuję wątki i nie kończę ich, to już jest normalna sprawa u mnie, bo... No właśnie, bo tak, no. <laughs> Taki jestem, no. Czasami ciężko mi się skupić na tym, żeby prowadzić materiał w dość ciekawy sposób, dość ciekawym komentarzem, bo rozgrywka na pewno jest ciekawa, zwłaszcza dla mnie w takiej grze, jaką jest Wiedźmin. Bo tak jak mówiłem, Wiedźmin jest jedną z gier, które bardziej lubię.
Nie zbli...
Ej, cicho bądź, on coś mówi.
Kalkstein. On... No i po co tu przylazłeś? Więzień zemdlał, wynocha!
Cii, coś słyszę.
Cholerni ban...
Gdzie są ci bandyci? Tu są i tu są. Dobra, więc wypróbujemy naszą rozdaną siłę, punkt w siłę. Dobra, schlastamy ich normalnie, tym razem nie będziemy się bawić w styl grupowy. Który, tak jak mówiłem, według mnie jest bardziej jednym z lepszych styli w grze. Bo jest dość spektakularny, gdy walczymy z grupą kilkunastu nawet przeciwników, a składamy ich wszystkich na combo. Myślałem, że wejdzie strzał silnym. Jakby wszedł strzał silnym w tego zioma tutaj, co wygląda identycznie jak Coleman, to bym go złożył na strzała. Zobaczmy, czy ja mogę z tą pogadać. W sumie spoko. Dość ciekawy temat. O, właśnie, mamy udziec barani. Ciekawe, czy za wino też coś dostaniemy. A wino nie możemy oddać, ale oddajemy właśnie... Oho. Dostaliśmy jeszcze 3 sefiry. Kurde, to troszeczkę przyspieszyłem wątek fabularny, ale... No bo nawet jeszcze nie wiemy, co robić z tymi sefirami. No ja wiem, może wy nie wiecie.
Ale myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć dzisiejszy odcinek, bo jest 20 parę minut, 24, z tego co mi pokazuje tutaj nagrywanie. A nie chcę znowu robić odcinków po 33-40 minut, bo wiem, że to się gorzej ogląda jak 20-minutowe odcinki, które sobie można po południu obejrzeć nawet do obiadu. Także dziękuję wam wszystkim serdecznie bardzo za oglądanie i zapraszam was do komentowania i subskrybowania mojego kanału. Materiałów będzie na pewno więcej, bo seria z Wiedźmina będzie na pewno skończona i moja w tym głowa, żeby to zrobić. Także tak jak mówiłem, żegnam się z wami właśnie już teraz ze szpitala. Myślę, że w następnym odcinku przejdziemy się na przystań, zobaczymy, co tam od nas chcą. Ewentualnie możemy zamiast na przystań przejść się do Kalksteina, bo z Kalksteinem czuję, że będzie fajna rozmowa, a później pójdziemy do Raymonda. Także dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Znowu się powtórzę, ale no, do zobaczenia. Cześć.